Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. Dzisiaj sobie zagramy na początek 1 na 1. Fater kontra Luker. Luker kontra synek. Kontra synek. Synek nie ma synek. <laughs> Panie.
Zapłata za powstanie.
Ha, masz. O.
Nie rządzi tobą ciemna strona.
O, fajnie.
Włada mną i ciemną stroną.
O, super.
Jesteś bezwartości.
Haha. I co teraz?
Nie uciekniesz.
Nie uciekniesz.
Straciłem za dużo czasu.
No widzicie, i to już koniec. Koniec mojej kurde przygody, bo mnie zdusił. Kurde. Dobra. Skubaniec, on jest spocony. Do tego trzeba go przydusić też trochę, nie? Kurde, no wiedziałem, że to do dupy. Aaaa! Limited power. Dobra, zobaczymy, kogo teraz wybierę. Bo nie ma, o! Oczywiście, bo po co... Kurde. Po co brać normalne postacie, jak można takie zrąbane postacie? Cyk!
Się Skywalker. Żegnaj, żegnaj.
Aha. I widzicie? I zlikwidowany typ.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Ten typ też zlikwidowany. Także XD. No widzicie, no Vader. No Vader to jednak jest Vader, nie? Co byśmy nie powiedzieli, to jednak jest Vader, nie? Vader kontra Luke, no. Luke niestety przegra to starcie. O.
Aha. Han Solo kontra stary dziadek. Kurde, ucieka mi.
Zajmę się tym.
Easy. Ej! Nie mogę go trafić. Macie, kurde. I w łeb. Nie mogę go trafić, dziada. Starego dziada nie można trafić.
Jęcz i wisie.
Kurczę, dlaczego nie mogę kucnąć podczas tego? Ale to jest głupie. Niektórzy mogą tak sobie... O, tak mogą strzelać podczas tego. Zobaczymy. Anakin kontra... Czy zabierzemy mu killa?
Lepiej bierz nogi za pas.
Kurczę, mnie kusi, kurde. Żeby rzucić tam detonit i zabrać sobie killa, ale dobra. Niech będzie. Niech już tak będzie. Wow. Nie wiem, czy to działa, czy może to działa tak, czy nie tak. Dobra, zobaczymy. Bo ten... To jest ten bardziej spocony. To jest ten bardziej spocony gracz.
Wyduszę z ciebie życie. Nie spodoba ci się to.
Dobra. Kucnę. O.
Trzeba było to sobie
Jak kucnę, to mogę, dobra. Ale nie wiem, czy... A nie, to chyba kucali wtedy i dopiero strzelali. Ale dobra, no nieważne. O, patrzcie. Co się tam dzieje, o.
Zdawałoby się, że Darth Maul wytrzyma dłużej.
Nawet chyba nie musiałem używać detonitu. Nie, używałem detonitu. Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam, mam za krótką pamięć. Pamięć złotej rybki. Dobra, <clears throat> dobra. Lando czy... O, jogurta! Pewnie, że jogurta. Jogurta wybrać musisz. Jogurtowe. Rej, o nie. Przegramy. O ty. I kogo ja mam, kurde, wybrać na pierwszy ogień? Zrobię ci senata zaraz.
Uwaga. I cyk! Jak poleciał! <laughs> Poleciałeś, zabiłem ci senat. Zabiłem ci stary senat.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Dlatego ci się nie Po wielkości sądzisz mnie?
Po wielkości sądzisz mnie? Jestem jogurtem. Idę po ciebie. Nie chcę jej dawać życia. Bo ja chcę też powalczyć. Albo nie wiem, czy to się już skończy.
Nie chcecie z nami walczyć.
On jest bardzo spocony, ten Grievous. Trzeba uważać. Rey, uważaj na niego. To jest pocuch. Wuderem grał wcześniej. To się już skończyło dla spocucha wielkiego. Spocuch wielki przegrał to. GG, pajace jedne. Hello, do widzenia, elolo.